Dzień dobry, niedziela, dochodzi godzina 16, a więc jak zwykle znakomite warunki do gry futsal i śledzenia zmagań zawodniczek. Zapraszamy serdecznie na pierwszą odsłonę ćwierćfinałowego dwumeczu Ekstraligi pomiędzy AZS-em Uniwersytetem Ekonomicznym Słomniczanką Słomniki i AZS-em Akademią Wychowania Fizycznego Warszawa ze Słomnik. Witają Państwa Mateusz Krajewski, skład drużyny z Warszawy.
Patryk Śmiłek. A więc w podstawowym składzie z numerem 93 bramkarka Klaudia Kowalska, z numerem 11 Natalia Olszowska, kapitan z numerem 9 Anna Kowalczyk, z numerem 15 Joanna Krzyżanowska oraz z numerem 8 Anna Furmaniak.
Trenerem jest Marcin Malinowski, a Krzysztof Kusia desygnował do gry Violettę Myjak w bramce numer 12, poza tym 2 Federica Dallara 7, Monika Jaskółka 9, Magdalena Matyja i 16 Natalia Janus. Drużyna jest AWF-em Warszawa Jaskółka, ale to było niedopracowane zagranie i teraz Kowalczyk nabiera szybkości. Kowalczyk i Violeta Myjak paruje piłkę. Rutynowanej Zduńczyk. Olszowska dopada do piłki i było niebezpiecznie. Kowalczyk jeszcze trąciła futsalówkę.
Prawda, bardzo groźnie, bardzo blisko bramki.
Dallara wspaniale się obróciła, holowała piłkę i było Jaskółka, Matyja, nie było.
Do Dallary, ale teraz kontra. No i
Furmaniak, Olszowska dołączyła do akcji, Olszowska szukała prawej nogi. Danym 8-4 także punktowała z mocnymi drużynami, a teraz Matyja w swoim stylu ruszyła Olszowska, Furmaniak, Furmaniak i Violeta Myjak, interwencja najwyższej próby. Matyja, pojedynek biegowy z Furmaniak. Furmaniak nie daje za wygraną, ostatecznie górą Matyja. Matyja już przyspiesza akcję. Jaskółka, Jaskółka z rozmachem i to jest gol samobójczy. Piłka wpada do bramki 1-0 dla drużyny ze Słomnik. 7. minuta meczu. Podanie
no, wrócić do jakiegoś wyższego pressingu, czy jednak póki co będą bronić głęboko?
Dallara w swoim stylu, to jest zawodnik. Nie zdołała opanować futsalówki. W zespole AWF-u Warszawa jest kilka zawodniczek znanych z Pragi. I teraz Dallara w poprzeczkę.
Właśnie zawodniczki nie spędzają dużo czasu naraz na boisku, ale póki co, jak widać, to się sprawdza, bo
I przez Krzysztofa Kusie i można powiedzieć, że AZS Uniwersytet Ekonomiczny futsalem stoi, bo to, która dała się we znaki drużynie ze Słomnik 2 lata temu w dwumeczu uzyskała 3 trafienia. Teraz Dallara, Dallara z animuszem Federica Dallara i piłka w bramce. Natalia Malota pakuje futsalówkę tam, gdzie trzeba i jest 2-0. Przez kilka sezonów reprezentowała barwy Mitechu Żywiec. Piłka do Dymitrowicz. Dymitrowicz i Furmaniak stanęła przed szansą.
Kopnęła w środek bramki, jeszcze obok niej były interweniujące przeciwniczki. Niemniej wcisnęła się drużyna z Warszawy. Brakuje nutki nieprzewidywalności, pierwiastka spontaniczności. Teraz Federikę Dallarę, debiutującą w tym meczu. Jaskółka i tylko słupek.
Okazji do faulu. Tym razem uderzać na bramkę będzie Matyja.
Matyja. Kowalska bez problemu. Jeszcze Komisarczyk. Jaskółka prowadzi futsalówkę. Jaskółka zdecydowała się na strzał. Furmaniak nawiguje akcję do prawej strony. Teraz Furmaniak i trafiła w słupek. Jeszcze Krzyżanowska do Krzysztofa Kusi. Malota, co tym razem nam zaserwują. Komisarczyk niepilnowana w polu karnym. Aż się zdziwiła. I teraz przed szansą jest Dymitrowicz. Teraz Natalia Malota kontra Krzyżanowska. Wracają warszawianki. Malota wypchnięta została przez Krzyżanowską. Wyszczać z oczu ani na moment. Teraz już Krzyżanowska w akcji ofensywnej. Olszowska, Olszowska i Wioletta Myjak wspaniale. Teraz w końcu Furmaniak, Furmaniak i Olszowska. Wioletta Myjak w ostatniej chwili ratuje swój zespół przed utratą gola. Ale już Dallara dołączyła Komisarczyk i powrót Olszowskiej.
No ręką, jednak ona udało jej się wyciągnąć tą piłkę, no i dalej utrzymuje zespół w grze.
Olszowska, Olszowska i to się kończy bramką dla zespołu z Warszawy. 7. minuta drugiej połowy. Natalia Olszowska urwała się konkurentkom, nie zdołały jej dogonić.
Bramkowe prowadzenie, ale może teraz.
Malota z Biglem, Malota, teraz już lepiej, Dallara, Dallara, jeszcze nie koniec i Malota ostatecznie pakuje piłkę do bramki. 3-1 dla Słomniczanki, jest gol Maloty. W bólach się rodziło to trafienie na raty, ale skutecznie.
No i
Natalia Malota, to ona była architektem sprinterski pojedynek Furmaniak i Matyi. Teraz już Lena Mucha i piłka odbita. Jeszcze nie powiedziały ostatniego słowa i teraz Wioletta Myjak pokazała się w akcji ofensywnej. Rozkręca akcję ofensywną, próba zawiązania z Kowalczyk, Kowalczyk, Kowalczyk. Nie, i to już jest play-off, decydująca faza sezonu. Furmaniak, Furmaniak z wigorem. Strasińska, Strasińska, ależ było blisko, powodzenia.
na początku sezonu właśnie było sporo meczów.
Olszowska, Dymitrowicz w polu karnym, jest Furmaniak! Środkiem boiska Dymitrowicz z pierwszej piłki, Furmaniak zamykała. Komisarczyk nie zdecydowała się na strzał. Lena Mucha i tam poszybowała.
Mecz wygląda bardzo dobrze w ich wykonaniu.
Zobaczmy, co wyczynia Lena Mucha, ale sędziowie dopiero teraz, że wspólnie występują w Słomniczance. Teraz Malota, rozglądnęła się Jaskółka. Nie.
Skrzydła
Kowalczyk, Kowalczyk! Było Jaskółka z Matyją, ale zapalczy.
zniwelować.
Olszowska, Olszowska prawą nogą i została zdemontowana. Jeszcze warszawianki próbują, z żarliwością atakują teraz Kowalska, Kowalska, Jaskółka stanęła na linii piłki i to spotkanie kończy się zwycięstwem 3-1. Słomniczanka wygrywa to spotkanie z zespołem AWF-u Warszawa.
Dość nieoczekiwany przebieg miało to spotkanie. Spodziewaliśmy się wyrównanego meczu, ale wydawało się, że delikatne wskazanie jest na zespół z Warszawy. Okazało się, że atut parkietu własnego był tutaj cenny i Słomniczanka, trzeba przyznać, wygrała to spotkanie zasłużenie z przebiegu gry. Zawodniczki właśnie drużyny ze Słomnik grały tak, jak chciał Krzysztof Kusia, narzuciły wysokie tempo, swój styl gry, zyskały przewagę w pierwszej połowie, było 2-0, później kontaktowy gol zespołu z Warszawy, ale ostatnie słowo należało do drużyny ze Słomnik i ten wynik jest całkiem optymistyczny przed rewanżem w Warszawie, który już za tydzień.